Dzień dobry kochani, witam się dzisiaj razem z moją mamą.
Hej.
<laughs> Przyjechałyśmy do niej na budowę, dlatego że miała dzisiaj odbiór czego właściwie?
Okien i rolet.
I przy okazji sprawdzimy sobie, rozrysujemy kredą na ziemi meble w kuchni, dlatego że przyczyniłam się do projektu, więc chcemy sprawdzić w realu, czy wszystko się zgadza, jak nie, to będziemy robić poprawki. Wieszak na torebkę.
No i tutaj też coś mieszali.
Perfekcyjne.
Jingle them bells and frolic. Oh, by gosh, some stolly. Eggnog, gin and tonic make Yuletide
No, ale jak będzie piękne lato albo piękna zima, to widoczek przepiękny.
A ja mam zdjęcia z zimy. Mogę ci je dać, bo już było tutaj w listopadzie później.
No to możesz pokazać, ja tutaj wrzucę, będzie widoczne.
Okej.
Wracając z budowy, byłyśmy z mamą jeszcze po choinkę dla babci, później ją razem ubrałyśmy i na tej choince były takie piękne szyszki. Stwierdziłyśmy, że zrobimy z tym stroik, taki artystyczny, więc to na końcu położymy sobie tutaj na górę. I teraz myślimy, czy po prostu nie dać tu takich bombeczek zwisających, ale mam też taki fajny domek. On się świeci, nie wiem czy widać. I możliwe, że go postawimy na dno. I jeszcze, gdzie są te światełka?
No tutaj mam, już zapalam.
Mama za kamerą. <laughs> A raczej nie za kamerą, tylko obok. <laughs> Włosy ci się wplątały.
Why?
I mamy też takie fajne światełka, więc teraz pytanie, czy owinąć... W ogóle wiesz co, teraz pomyślałam, że nawet tego badyla by było można, ale to chyba nie będzie ładnie, tylko musimy ukryć tego...
Nie. A jak domek by na tych postawić, szyszkami zasłonić?
Nie mogę się powstrzymać, słuchajcie. Takie pyszne ciastka. Wyglądają tak, jak ja bym w sklepie ich nie ruszyła nigdy, ale jak spróbowałam, to nie mogę się powstrzymać. Więc zajadam raz mandarynkę, a raz takie ciastka. Przed chwilką trwało poszukiwanie takiego sztucznego śniegu, a w zasadzie miałam taki jakby sól. Nawet nie wiem, co to jest. Specjalną do malowania. Ja chyba ją miałam, jak malowałam, bo kiedyś dużo malowałam. I wtedy robiłam takie artystyczne dzieła, ale na tkaninie. To była taka na tkaniny i <laughs> ja miałam tyle lat ją w szafie i nagle zaginęła. Chciałyśmy ją dać na dno, dlatego nic nie kupiłyśmy.
Ty ją chyba wyrzuciłaś.
Jest taka opcja. U mnie w szafie ogólnie można znaleźć wszystko. A propos tego, poczekajcie, coś wam pokażę. A więc kto nie miał w domu takiego pojemnika słynnego z Coca-Coli, to jest akurat 2003 rok, tak? Trzeci? Czy piąty?
Tak, trzeci, trzylatka miałaś.
Miałam 3 lata, masakra. A tam, uwaga, nie ma ciastek. <laughs> Zapleśniałych ciastek. Tylko pełno kredek i mazaków.
gay and jolly. Same procedure every year. I just can't
Tak się prezentuje ta nasza konstrukcja, ale stwierdziłyśmy, że chyba zrobimy drugą próbę, bo ta gałązka jest naprawdę piękna i chcemy te bombki na niej powiesić, a te gwiazdeczki jednak tak przytłaczają ten domek, nawet nie widać, że jest światełko zapalone. Odkleiłam te lampeczki i według mnie o wiele ładniej to teraz wygląda, jak one są w środku i właśnie tutaj na tą gałązkę przywiesimy te bombki.
Dostosuj sobie odpowiednią długość.
Niżej?
Nie, wyżej.
get enough. I I drink till Rudolph reappears.
Tak szczerze to myślę, że ta druga opcja o wiele fajniejsza, więc raczej już nie będziemy nic kombinować i zmieniać. Jakie mam dzisiaj fajowe skarpetki reniferki z takim fajnym pomponikiem tutaj, słodziaki. Pokażę Wam jeszcze, na jaki genialny pomysł wpadła moja mama. Z takich perfum zrobiła sobie taką choineczkę piękną. I raz nawet specjalnie kupiła mniejszą ilość mililitrów perfum, żeby właśnie ta górna część choinki była troszeczkę mniejsza. Niektórzy robią unboxing Labubu, my będziemy robiły unboxing pierniczków, dlatego że tutaj w środku możemy sobie wylosować którąś foremkę. I mamy dwa opakowania, więc zobaczymy, co nas czeka. Takiego ciastka fajnego. I unboxing drugiej paczki. Co obstawiasz, mamo? Ja obstawiam...
Może choineczka?
A ja obstawiam, że będzie może ta skarpeta.
O nie!
<laughs> Drugi ciastek! Dobrze, mamy więcej foremek w domu. Babcia mi właśnie powiedziała, że wczoraj robiła pierniczki i też miała właśnie dwa opakowania i dwa ciastka. To chyba w ogóle jest jakiś scam. I we wszystkich opakowaniach jest to samo. W międzyczasie Wam jeszcze pokażę, bo kuzynka przyniosła mi takie orzeszki. I kto ich nie zna, ten po prostu nie zna życia. Najlepsze i zawsze na wszystkich komuniach, świętach królują pychotka z tym kremikiem.
That red-nosed deer, jingle them bells and frolic. It's the best day of the year. Come fly with me now, Rudy.
Znalazłam chwilę i przyjechałam na najlepsze rzęsy świata do Klaudii.
Dzierżoniowie.
Tak, przysięgam Wam, jestem na drugim końcu świata, byłam naprawdę w wielu miejscach i nikt nie zrobił mi takich rzęs jak ona. I zawsze jak jestem, to muszę tutaj przyjść.
Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że Sara przyjechała do mnie aż z Bali. Musiałam zrobić piękne rzęsy, żeby miała na kolejne miesiące.
Tak.
No.
Przysięgam Wam, najlepsze. Myślę, że przeszłaś samą siebie i masz piękny kącik tutaj dla kawoszy, dla smakoszy z ciasteczkami. Tak ugoszczona pięknie, to ja dawno nie byłam. Herbatka na wynos, słodkości. Nie no, dziękuję bardzo. Słodka!
I count the hours and minutes till the last week of December.
Byłam właśnie z tatą po najpiękniejszy prezent. Niestety jeszcze nie dla mnie, ale... Hello! Tu jestem! Hello! <laughs> Kto to taki słodki? Czy można dostać lepszy prezent pod choinkę? O, ale na ciebie patrzy dziadek. O, dobrze, wyciągniemy cię, co? Chodź tutaj. Kiedyś Wam wspominałam, że maluję i tutaj akurat nie żartowałam. Ten portret malowałam dla taty kilka lat temu pastelami. Właśnie go znaleźliśmy.
Przyjechałyśmy z moją kuzynką na lodowisko, ona ma 9 lat, więc pierwsza rundka z pingwinem zaliczona, a teraz pojechała już sama i pingwina mi zostawiła. Ale jeszcze nie miałam żadnej gleby, ona miała jedną.
For me, the Christmas spirits flow as early as September.
Wróciłyśmy do domu i zaczęłyśmy robić pierniczki. Tutaj mamy domowej roboty lukier. Z czego on się składa?
Z wody, z cukru pudru i z cytryny.
Trzy składniki. Lepi się lepiej, ale jak wyschły już te pierniczki, tak trochę <laughs> nie widać, jakby ładnie to wyglądało. Trochę.
Wsiąkło.
No, wsiąkło i takie prześwity się zrobiły. Myślimy, że wyszło nam około 140 tych pierników, ale ja już zjadłam <laughs> może 30.
The best of seasons come and raise your glass and sing. No need for other reasons.
Cała nasza produkcja. No może nie są jakieś najpiękniejsze, ale zrobione prosto od serca i to jest najważniejsze.
Glory to the newborn King.
Tego Mikołaja dostałam, jak miałam prawdopodobnie 4 latka i co roku razem z nami w tym okresie świątecznym jest. Zajmuje należyte miejsce pod choinką i jak mieszkałam w Krakowie, to tam ze mną pojechał, jak w Warszawie, to tak samo zwiedzał ze mną świat, a z racji, że ja teraz mieszkam za granicą, no to wiadomo, że na razie nie mogę go zabrać, więc zajmuje honorowe, należyte miejsce właśnie pod choinką w moim rodzinnym domku. Z racji, że rok temu byłam na Bali właśnie w tym okresie zimowym, świątecznym i ten najcudowniejszy moment w roku mnie ominął, czyli klimat świąt, to w tym roku jeszcze bardziej doceniam to, że jestem w domu. Naprawdę uważam, że nie ma nic cudowniejszego niż ten czas rodzinny. Doceniam to, że mogłam ubrać choinkę i dla niektórych to może być po prostu nic szczególnego, a dla mnie najcudowniejsza rzecz na świecie i bardzo się cieszę, że udało się tak w tym roku wszystko zaplanować, żeby przylecieć do domu i szczerze nie chciałabym już być ani razu więcej za granicą na święta, no ale zobaczymy, jak to się wszystko w życiu potoczy. Życzę Wam, żeby ten czas świąteczny był dla Was spokojny, żebyście mieli cudowny czas ze swoją rodziną i po prostu wszystkiego najlepszego. Buziaki i do zobaczenia w kolejnym filmie.